Znaczy co, chcesz, chcesz powiedzieć, że jesteśmy brzydcy, tak?
Jakby dał was na miniaturkę, to by nie weszli, bo by wiedzieli, z kim nagrywam.
To mogłeś nas dać z boku, słuchaj, to nas na dwóch, dwóch takich małych z boku, nie?
Ej, nie wyzywaj mnie od zboka, bo nie jestem z bokiem.
Ale poczekaj, daj nas takich dwóch małych na miniaturce, siebie daj takiego dużego i napisz, że odcinek charytatywny gram z dziećmi specjalnej troski.
A później będą mi wypominać, że jesteś na wysokości mojego rozporka.
Nic nie jest na wysokości twojego sportu.
Wiesz, ludzie mnie na YouTubie znają jako spokojnego.
W ogóle cię nie znają w takim układzie.
Włącza YouTube'a i tit, tit, kur, tit, tit.
<laughs> Jedny...
Do żony tam, kurwa, gdzie ten obiad? No jak? Dobra, już mo- mogę?
Poczekaj, zanim nagrasz, bo w ty pierwszy powiedz cześć, bo ja tak czekałem na wujka, on na mnie i w końcu powiedzieliśmy w tym samym momencie.
A dlaczego ja pierwszy?
Siemaneczko, widzieliście odcinki pOwP i Jelona? Są do dupy, mój jest dużo lepszy, to chciałem powiedzieć. I zanim zaczniemy, chciałbym też przedstawić chłopaków i trochę o nich opowiedzieć. Na przykład to, dlaczego pracują w fabrykach, bo mieli też ofertę jako drwale, ale się nie zgodzili, bo ciągle chodziliby narąbani.
Tam?
Dzień dobry.
<laughs>
Więc tak, to oni.
Te odcinki miały być śmieszne, ale twój wstęp powalił wszystko.
Ja dalej chcę być drwalem, nawet brodę zapuszczam.
A ja lubię swoją pracę, chociaż idę do niej zły.
Ej, ale ty robisz materację, ty robisz coś fajnego, ty, ty możesz się położyć w pracy i powiedzieć,
Ej,
Ej, a socze nie są fajne?
ja tak naprawdę tego testuję. A co jest fajne?
wujek, wujek, wiesz co ci powiem?
Tak.
Przy, przyjdź na nockę, dwanaście godzin, widzisz tysiące materacy i nie możesz się położyć spać.
Ja, ja wszystko mogę.
Tak, wujek testuje. Wujek to siedzi w tym bankomacie i pieniądze wypłaca, jak tam pin wciskasz, to on te pieniądze wypycha.
Dobra, gdzie, gdzie skaczemy?
Tak, tak, się tam tak robię jeszcze takie odgłosy, że niby się drukuje, takie...
Ej, gdzie wyskakujemy?
Eee...
Dobra, na, na farmie dałem znacznik.
Proszę, wiejskie życie mu się marzy.
O kurde, daleko. Panie, to zanim my tam dojedziemy.
Queen, Queen. Ale jak z synem grałem w Fortnite'a, to zawsze skakaliśmy na końcu mapy.
Ej, bo to jest najlepsze wyjście, jak chcesz przeżyć, nie?
Nie.
No, to taki sposób, no bo... O, wyskoczyli już, kurde.
No, tylko ja wyskoczyłem. Ej, patrzcie, tu jest broń.
Ale, ale tam skrzynek macie.
Oh yeah, a tu chyba nie ma za dużo osób teraz.
Ale tam skrzynek macie.
No, mamy troszeczkę.
Dobra, mam broń.
A ty gdzie poszedłeś?
Dawaj.
Gdzie jest pop, kiedy śpi?
Dobra, jakieś mam dwie spluwki.
Czy też Jelon bywa zły?
No.
Ej, co to jest, rakietnica?
O, pop znalazł rakietę.
Ja, chcia, ja chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że y, jeżeli możecie, piszcie w komentarzach nazwę dla ekipy, bo jeszcze nazwy nie mamy ustalonej.
<laughs>
No, mam apteczkę.
Ej, tu są dwie potki, to jak coś, to przyjdźcie po nie.
Snajperka mi się nie przyda, bo jestem zezem.
Ja też mam snajperkę i to złotą. Chyba.
Czekaj, jesteś zezem czy masz zeza? Bo to jest duża różnica.
Mam, mam zeza.
Uuu, chcemy...
Bierzecie tą potkę, czy nie? To jest jedna.
Nie wiem, ale mogę wziąć bazukę.
I jeszcze jedną bazukę. I apteczkę. Chyba wezmę apteczkę. Coś czuję, że się przyda nam apteczka.
Ja mam też apteczkę.
Tam broń to jak broń, ale...
Ej, a <laughs> apteczki się tego. Yy, jak weźmiesz, a weźmiesz, możesz wziąć dwie apteczki.
A nie, to nie.
Ej, tu jest bazuka u mnie, jakby druga ktoś by chciał. Czy to rakietnica?
To rakietnica pewnie.
O, mam potkę, piję potkę.
Znaczy, a, przepraszam, a jaka jest różnica między bazuką a rakietnicą?
Tam jedną zostawiłem.
Nie wiem, do was przyjdę.
Tam chciałem złożyć.
O, mała potka. Ja małej potki nie biorę.
Uuu, uhuhu, nie wiem co to jest, ale chcę to.
O, jest duża potka kolejna.
O.
Będę miał sto.
Jest spokojny mecz. O.
Poczekaj, jak nie napotkam kogoś od razu.
Dobra, dobra.
Ej, nie może skakać przez płot.
Już jaką złotą broń.
Amunicja.
Ej, a my jeszcze w strefie jesteśmy, wiecie?
Tak, musimy...
E, Jelon, nie strasz.
<laughs> Sorki. Nie wiem.
Uuu.
Chleję tam jak zwykle.
<clears throat>
Ale we mnie napierdziela?
Gdzie?
To nie bądź taki i oddaj mu.
Chciałem, ale idę go zajść od tyłu, jak to ja.
Ty weź tu jakiś... Dobra, ten już nie żyje. Gdzie jest ta reszta?
Dobra, ej, pierwszego killa będę miał.
A gdzie jest reszta? Tej...
Jest w środku, w środku.
Tam, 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 no nie, okej. To w środku to jest jeszcze inna ekipa.
Przez okna można strzelać?
No, oni tam czekali.
Tak, można. Można, tylko to jeszcze...
Kurwa.
Co się stało?
Będzie mnie dobijał, będzie mnie...
Dostał, zabiłem go. Nie, jeszcze, jeszcze jeden.
Jeee. Ty, tu jest jakiś młot!
A nie!
Chodź ten młot weź. To ten młot, który tak strzelał.
Skąd oni się tu wszyscy... Jak się czaili na nas?
Eee...
Ty, Młot Toro, ale zajebisty.
Ty, poczekaj, bo to jest drugi, przez szybę go.
No właśnie... Właśnie...
Paw, tylko ty żyjesz. Pozabijaj ich wszystkich i uciekaj.
Ej, bo tu idzie kolejny. Ja tylko żyję?
Bierz ten młot, bierz
A!
Do budynku chodź.
ten młot! Ten młot weź!
A co on daje?
Zobaczymy, co daje.
No to będziesz miał ten młot. No właśnie, bierz tak czy siak, dobra. Ja cię będę zasłaniał.
Nie mogę wziąć, bo cię leczę.
O, no to fajnie, lecz mnie. Sługo.
Dobra, bierz młota. W budynku są, we dwóch tam, leczą się.
Bez młota to nie robota.
I tutaj idzie. Kurde.
Co ten? No i wziąłeś ten młotek?
No wziąłem. O, ale to, to jest genialne. Czekaj, muszę się podleczyć, bo... Jaki typ! <laughs>
O, jest w budynku, potki są w ogóle, kurde.
Nie no.
No i kurde, wujek, co z tym młotkiem?
Ej, zabił mnie, kurde, przez okno.
Nie zdążyłem zobaczyć.
No przez okno.
Aj, trzecie miejsce mamy. Ale poczekaj, miałem killa.
Jak to się stało, że trzecie? Kurde.
Ale miałem killa. Ale zobaczcie, ile broni tam jest.
Jakiś jeszcze czwarty poziom dostałem. Dobry jestem.
Musimy wyskakiwać wcześniej, jak będzie dużo ludzi, będzie śmieszniej.
Mam jakiś basic chest, to od razu zrobię opening. O, będzie film z openingiem, uwaga. I... Cowboy Teal.
Ty nie mów, że masz strój.
No, kapelusz kowboja.
Wiesz, farciu, nie?
O ty kurde.
Nie, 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 nie przefarciłem, po prostu jestem dobry.
No, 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 tak tłumacz sobie. Napiszcie w komentarzach, czy wujek jest dobry. Czy on tylko tak myśli.
E, e, nie, wiem, bo mówiła mi to mama, a ona nie kłamie.
Ej, ja, ja coś, ja cały czas jak to nagrywam, to mam łzy w oczach ze śmiechu i podejrzewam, że te odcinki będą dobre.
<laughs> Tora by rozwalił, tylko wujek nie był w stanie go podnieść.
Dorwało się trzech starców i gra w gry.
No przepraszam.
Ja jestem drwalem.
A, bo wy ready, a ja czekam.
Zobaczcie, jakie mają stroje, nie? Tu z jakimiś czapkami magów.
A ja tu będę.
Kurde.
Chodź wujas, tutaj obijamy go w kask.
Lili, cicho. Bądź grzeczna, nie szczekaj.
Ja myślałem, że tak do krzaka mówisz.
Kogo, kogo lejemy?
<laughs>
Ej, a co to to jest? Jakiś strój czy co?
Dobra, trzy, dwa i ruszamy.
Nie, to ten koleś był.
Gdzie wyskakujemy?
To teraz może Jelon wybiera, on jeszcze nie wybierał.
Jelon, wybieraj, włącz mapę i zaznacz gdzie.
Yy, to tam tu. Skaczemy.
O kurde.
Gdzie skaczemy?
No, już wyskoczyliśmy.
No już.
No ja wiem, no ale się pytam gdzie. Czy jakiś mamy plan?
No.
Jelon chciał pobawić się.
<laughs> O, patrz, mam broń. Gdzie jest ten koleś?
Kurde, na co mi potka? Na co mi potka?
Ty, zabiłem kogoś. Dobry jestem.
Ja pierdzielę. A ja mam potkę i mam ten. I mam leczenie superancko.
Kurde, próbowałem kogoś zabić.
Ty, Jelon, uważaj, bo tu był jakiś...
Tu jest pełno apteczek.
Dobra, mam to. Piąteczka. Kurde, jakimiś petardkami strzelam.
Ty, zabiłem typa, on mnie zabił. Ha, remis. Mógłbyś mi, mnie tam ktoś...
Ej, dobra. Ej, Jelon, nie strzelaj we mnie.
A to ty.
Halo?
Przyszedłem ci pomóc.
Halo?
Gdzie jesteś?
Halo, umieram.
Gdzie jesteś? Jelon, to nie jest...
Tu jestem, a tu jakieś typy są.
A, dobra, idę, idę.
Eee, ała! Oj, dobrze mu tak. Pięknie. Psi.
Kurde. Ale mi przywalił.
Ale jednak go zabiłeś.
O, ratunku. Dobrze.
Jelon, chodź tu.
Jestem.
Nie odchodź.
I nie dochodź.
Nie odchodź. Widzę światło, szybko. Widzę tunel.
Te, bo tego kolesia trzeba...
A może on też chciał być podniesiony, wiesz co? Może on przyszedł po pomoc.
Cio. Jelon, apteczkę mam, chcesz?
Mam, mam, już się leczę.
Ja, ty, te leczenie się w tej grze jest po prostu straszne.
Ja. Ja. Kurde.
Ej. Jelon, tutaj mam kolesia.
Gdzie? Widzę.
O, mm, aha, mm,
Bronię sobie chciałem wziąć.
I potkę.
a, uuu.
Ile zostało wujek jeszcze osób?
Ej, jest ten ziomek tam.
dwadzieścia.
Próbuję od tyłu tutaj go.
W sumie, w sumie dziewiętnaście, bo Jelona to można policzyć jako... Kurde.
Jelon, jest tam tutaj. O, tutaj jest koleś.
Ja chciałem powiedzieć, że jako martwą osobę, ale już...
Dzięki, to twoje złe voodoo.
Chodź tu, chodź tu do mnie.
Nie chciałem nic mówić, ale on miał większą lufę od ciebie, jeżeli wiesz, co mam na myśli.
Kurde, nie mogę go... Dobra, leczę go. Nie mogę go uleczyć.
No bo widzisz, <laughs> to dlatego, że się wcześniej lufo do niego nie obróciłeś.
<laughs> Kurde. Trójeczka.
Ten koleś gdzieś tutaj jest.
No lufę to miał skubaniec. Nie miałem polotu. <laughs>
Wcale się nie dziwię, chłopie.
Paj, Jelon chciał zabawę, jest zabawa.
On stoi trzy metry od pisuaru w momencie, kiedy sika z taką lufą.
Ale wiecie co wam powiem? Mam trzy kile.
O, a ja jednego.
Uuu.
Bo każdy jeden kill powpa to nowy subik dla Jelona.
Kurde, powto rakietą wali to.
Ej.
No właśnie, czemu, a właśnie, czemu ty z bazuką nie biegasz?
Ej, Jelon, nie strasz mnie, czy tam ktoś jest?
Nie, ja tylko se strzeliłem.
Tylko se strzeliłem, no.
Okej. Wezmę to sobie.
Co tutaj jest ciekawego? Minigun, nie. Coś ciekawego widzę?
Chyba. Pod trójeczkę sobie wymienię tą broń. Dawaj ją.
Ile nas tu zostało?
No.
Nie, tutaj jest strefa może.
I pod czwórkę. Takie dziadostwo, to sobie wezmę to.
Więc
Okej. Dobra, strefa, spadamy. Prowadź!
jesteśmy w strefie. Czekaj. O, ktoś strzela.
Zostało ile jeszcze osób? jedenaście.
Ty jakie, patrz, jakie kartony. A czy ja mogę zmienić widok? O, mogę.
Możesz strzałką.
Report player. Nie podniósł mnie. Gdzie ten Jelon?
No ty, żeby... Aha.
Player name, Jelon.
Ja to cię biegłem ratować.
Nie podniósł wujka.
Nie miałem przy sobie drzwi. Kurde, jeszcze tutaj za mną.
Ty weź, bo on ten młot ma.
Kurwa, ile ich wyskoczyło.
Kurde, padłem.
Uuu.
Czwarte miejsce.
Dobra, to co, ostatni meczek?
No.
Oczywiście.
Kto teraz decyduje, gdzie lądujemy?
Przeznaczenie niech zadecyduje.
Mam ci jak się kur...
Miałem... O, mam jakiegoś chesta.
Tak? Skąd wy macie te chesty?
Uuu.
Czemu ja nie dostaję chestów?
Jakiegoś Mondragon Flying. A dostałem lotnię.
A, no taki to pożyje.
Trzy kile.
A, bogatemu to i diabeł dzieci kołysze, chciałem powiedzieć.
Bogatemu to się nawet by kocieli.
No jak?
Ej, czemu tylko ja nie dostałem żadnej skrzyneczki?
No, patrz, patrz. O kurde.
Dobra, to lądujemy.
Ja będę czekał, jak powiecie skaczcie, to wyskoczę.
Kacz!
Lądujemy.
Skoczyłem.
Żartowałem!
<laughs> Wyskakuję za nim. Gdzie on tu jest?
Tu jestem. <laughs> Łobuzy.
O, tu już ktoś lata. Szybko, skrzynka moja. Dawaj, moja skrzynka. Dobra, lecę tutaj ktoś.
Ty, ktoś jest w budynku obok. I to nie jestem ja. Ha!
A?
<laughs> No to jest genialne z tymi granatami.
<laughs> Mam jakąś broń, nie jest źle.
Cicho, bo tutaj do mnie ktoś próbuje mnie upolować.
Gdzie? Idę cię bronić. A to Jelon.
Tak, to ja. Dobrze, że... Miło ci widzieć, wujek, dawaj.
Siema. Tu, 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 tu.
A ja tu sam jestem.
Gdzie ty jesteś sam? Jak ja w ogóle... A, tutaj! Jest! Tutaj, dawaj, tu, tu idziemy.
Gdzie?
Powpa ratuj.
To mnie uratuje. Kurde, ze wszystkich stron napierdzielają. Kogoś chyba zabiłem.
Ty się... Patrz, ty, ty sam tutaj wszystkich rozwalasz na pyrkę. Gdzie ten pop?
Oj, tu trzech jest. Tu, dobra, padłem.
Hmm. No to nie, najlepiej.
Jelon, broń się.
Kurde, te... Tu znowu ktoś wyskoczył.
Jej!
O, wujek.
Powiem tak.
O, pozamiatane.
Gdzie jest pop? Gdzie jest pop? Gdzie jest pop?
W budynku.
Gdzie jest pop? O cholera. Ty.
Idzie, no.
Ty, no to... Dobra, zasłoń mnie, słuchaj, ty i tak jesteś martwy. <laughs> Cześć!
Dobra.
<laughs> Wujek, zostałeś sam?
<laughs>
<laughs> Nie wiem, ale kogoś zabiłem, więc mogę uciekać dalej? O, szlak by to. Chyba nie?
Trzy kile miałem.
Ja jednego.
Chyba trzy kilo.
Ej.
Przepraszam.
Trzy kile miałem.
Kill him, kill him.
E, chciałem powiedzieć, że jeżeli się to wam podobało, to piszcie wasze propozycje darmowych gier, ponieważ pOwP jest biedny i Jelon jeszcze bardziej jest biedny, tylko ja jestem bogaty.
Bardzo proszę. Nawet takie, gdzie płacą.
Panda, panda.
Tak, i ja mam kupę pieniędzy, dlatego pożyczam od pOwP-a. Znaczy, jemu pożyczam, chciałem powiedzieć.
<laughs> Pożyczam od popa. I wszystko się wydało.
Dlatego jestem biedny, bo on jest trudny w utrzymaniu i drogi.
Dokładnie. Bo taniej mnie wykarmić niż ubrać.
Przygarnij wujka.
No, przepraszam, że to powiedziałem. E, bo taniej mi umyć włosy niż dać zjeść?
<laughs>
Majątek tracisz na szampony <laughs> i odżywki.
Dokładnie. O, taniej mi dać jeść niż umyć włosy.
Proszę bardzo.
Dobra, słuchajcie. Wielkie dzięki za oglądanie. I jeżeli wam się podobało, to prześlijcie ten film dalej. A jeżeli chcecie inne gry, to piszcie w komentarzach jakie. Tylko pamiętajcie, darmowe, bo na drugie mam Janusz. Ja lubię darmowe.
Ja cebula?
Ja widelec.
Myślałem, że powiesz, a ja łoś. <laughs> nie, nie wiem czemu, Jelon, po prostu nie wiem czemu.
A ja łoś super ktoś. <laughs>
Wielkie dzięki za oglądanie.
Nie bądź łoś, zostaw
Byli ze mną wspaniali goście, a byli to?
powpik.
I Jelon.
Jeszcze raz wielkie dzięki, pozytywny przekaz i trzymajcie się. Hejo!
Ejo.
Cześć.